Witam serdecznie na kanale Shilo. Mamy dzisiaj test dwóch wentylatorów. Jeden typowo do osuszania tapicerki, czyli DRI-POD, oraz mamy drugi wentylator graphite. Posłużymy się też do tego testu dwoma takimi miernikami. To jest miernik wilgotności. Co prawda on jest do materiałów budowlanych, ale spokojnie można go użyć też do badania tutaj wilgotności, jeżeli chodzi o materiał, oraz termohigrometr. Sprawdzimy sobie takie bardzo istotne czynniki, czyli przy jakich parametrach będzie wykonywany dany test. Mamy temperaturę 21 prawie i pół stopnia, wilgotność mamy na poziomie prawie 50%. To są parametry, które też nam sporo mówią. Ale wracając teraz do wentylatora. Kupując go, otrzymujemy sprzęt bez baterii. Tutaj już nie będę tej baterii już nie będę wyciągał. Jest ona zainstalowana. Mamy tylko na 230 tutaj taki zasilacz i ten zestaw jest po prostu z tym zasilaczem, bez baterii oraz bez ładowarki. Wentylator, jak widzimy, ma rączkę, bardzo fajną zresztą, 2,5 kg bodajże waży, także bardzo fajny sprzęt, lekki do noszenia przede wszystkim, no i poręczny. I co tutaj jest plusem jego, jest możliwość zrobienia go w tą stronę, co przy takich wentylatorach domowych tego akurat nie ma, bo tutaj widzimy, że ta część mieści się tutaj między jednym a drugim metalem, bo to jest tutaj metalowe. Także bardzo fajny wentylator. Sprawdzimy teraz, jak on sobie radzi, jeżeli chodzi o suszenie. Wpadłem na taki pomysł. Wypiorę najpierw te dwa siedziska, czyli jedno i drugie, i załączymy DRI-PODa. DRI-POD jest teoretycznie mocniejszy i zobaczymy sobie, jak on skutecznie na siedzisku suszy oraz w stronę no moją prawą, waszą lewą prawdopodobnie, jak też skutecznie nam osuszy te siedzisko jeszcze drugie. Zmierzymy sobie wilgotność przed praniem, żebyśmy wiedzieli. Także załączymy sobie to urządzenie. Ono teraz będzie się kalibrowało. Teraz Wam powiem dokładnie, o co chodzi.
Tutaj mamy skalę w digitsach. Mamy tutaj te urządzenie do mierzenia wilgotności i tutaj, jak już powiedziałem, skala jest w digitsach. Mamy teraz 0 i teraz tak, przykładamy, mamy również 0. Przykładamy tutaj, mamy również 0. Teraz ja sobie wypiorę normalnym tokiem, czyli zrobię oprysk. Tu już tego oczywiście nie będę nagrywał, oraz wypłuczę to. Maksymalnie odessam wodę i zobaczymy sobie na tym mierniku wilgotności i porównamy też jeszcze z suchą powierzchnią, żebyście Państwo mieli obraz, jak on jest, ten materiał mokry. I w dalszej części będę informował, jak ten test będzie wyglądał. Kanapę mamy przepraną, także mamy tutaj widoczne odcięcie, ostrość. O. Mamy na wskaźniku 0. Sprawdzimy sobie. Mamy 100, prawie 70 digiców, bo tu idzie skala w digicach. A teraz weźmiemy sobie tutaj, gdzie jest sucho, mamy 0. Także mamy porównanie. Tutaj również o, jest tyle i na boku też, żebyśmy widzieli, jak on sobie skutecznie radzi. Także załączę teraz DRI-PODa i co 15 minut będę robił taką wstawkę i będziemy sobie mierzyć, jak on tutaj skutecznie suszy. Widzimy się po 15 minutach. Mamy już miernik odpalony, 0 jest. Dodam tylko, że tutaj mamy skalę od 0 do 200, jeżeli chodzi o te digicy. Przyjmujemy, że 0 to jest suche, no im bliżej 200 jest mokre, także tak tutaj to wygląda, bo ja go stosuję też do mierzenia materiałów budowlanych, ale tam to inaczej troszeczkę wygląda. Dobrze, mamy 0, 0, 0, 159, 167. Zobaczymy sobie teraz na oparciu. Daleko od DRI-PODa. 166 i bliżej, gdzie żeśmy dokonywali też pomiar, mamy praktycznie, no jest suche.
Także można powiedzieć, że w ciągu 15 minut DRI-POD skutecznie zrobił nam robotę i osuszył nam tutaj ten fragment siedziska, a tutaj wymaga jakby troszeczkę dłużej, po prostu musiałby chodzić, bądź trzeba było go przestawić na drugą część. Także no ja zawsze przestawiam sobie co te 10-15 minut, jeżeli chodzi o DRI-PODa w pracy. Jeżeli piorę jedno siedzisko, chodzi, wypiorę drugie, mówię 10-15 minut chodzi, przekładam i tak systematycznie co siedzisko, co ileś tam minut sobie przekładam. Także ja sobie dosuszę teraz te części jeszcze do suchego, przestawię sobie na to. No i będziemy testować drugi wentylator. Nadmienię jeszcze tylko, że takie informacje, które są dosyć ważne, co jest istotne przy suszeniu. Im mniejsza wilgotność, tym lepiej. Im wyższa temperatura też w pomieszczeniu, tym lepiej. I ruch powietrza jest bardzo, ale to bardzo istotny jeżeli mamy tutaj na wzgląd, jeżeli chodzi o ten czas schnięcia kanapy. Wyższa temperatura szybciej nam odparowuje wilgoć. Im niższa jest ta wilgotność, czyli więcej powietrze jest w stanie nam odebrać tej wilgoci. Jeżeli zostawimy przy wysokiej temperaturze i wysokiej wilgotności w zamkniętym pomieszczeniu, na przykład dywan, no to on zacznie pleśnieć i śmierdzieć. Widzimy się po wysuszeniu już tej kanapy. Sprawdzimy sobie wilgotność. 0, 0, 0, 0. Także tak ona wygląda. Jest dosuszona. Mamy baterię 2 amperogodziny, 18 V. Sprawdzimy sobie poziom naładowania. 3 kreski. Także ładujemy sprzęt. Ja sobie teraz przepiorę tą kanapę, no i wracamy do testów. No i widzimy się ponownie. Kanapa znowu jest wilgotna. Sprawdzamy. 179, 176, 180, 182.
Tak jest suche. Teraz sobie użyjemy tego oto wentylatora. Tak on wygląda. Bateria już jest zainstalowana. Tu mamy przełącznik. A nie, to nawet nie jest przełącznik. A nie, tu jest ten do zasilania. Bo ja nawet nie używałem jej na 230. A zresztą ona jest na 12 V. Także tu mamy taką fajną zaślepkę. Tutaj załączamy jeden poziom i drugi poziom. Także będziemy teraz testować sobie ten wentylator. Słuchajcie, mam ogrom pomysłów, jeżeli chodzi o takie pranie tapicerki. Naprawdę mam mega dużo fajnych pomysłów. Jeśli Was to po prostu interesuje ten temat, zachęcam do subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że ten test Wam się podoba i jest taki dosyć rzeczowy, gdzie przedstawiam Wam taką realną wartość i rzeczywistość po prostu suszenia tapicerki. Nadmienię jeszcze, że ten czas schnięcia, jeżeli chodzi o tapicerkę, również jest bardzo mocno uzależniony od tkaniny. Jeżeli jest grubsza tkanina, która bardziej chłonie wodę, no to ten czas oczywiście będzie dłuższy. Odpalamy sprzęt i zobaczymy sobie po 15 minutach, jak on będzie się spisywał. Jeden, drugi. Tak to wygląda. No powiem Wam, że no DRI-POD to nie jest, ale jest wyczuwalny strumień powietrza. Bardzo fajnie. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jestem miło zaskoczony. Zobaczymy po 15 minutach. No i widzimy się po 15 minutach. Sprawdzamy, jak sobie nasz wentylator poradził. Jestem sam ciekaw. No, jeszcze jest mokre. No tutaj to w ogóle nawet nie ma mowy, żeby mierzyć. Ale co sobie jeszcze sprawdzimy? Wstawię miernik. Po 15 minutach sobie sprawdzimy, jak tam poziom baterii.
Po 15 minutach mamy dwie kreski. Jeszcze raz, o, dwie kreseczki. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale dwie kreski. Natomiast jeżeli chodzi o szybkość obrotu tego śmigła, mimo że spadło na dwie kreski, nie jest to wyczuwalne, żeby on wolniej się kręcił. No to działamy dalej. Cyk. Jeden poziom i drugi. No i widzimy się za kolejne 15 minut. No i widzimy się po kolejnych 15 minutach. Sprawdzamy sobie, jak dosuszył nam ten wentylator. Kalibruje nam się miernik i mierzymy. No i mamy praktycznie suche. Tu jest minimalnie już większa wilgoć. Oczywiście jakaś taka tolerancja, bo on wychwytuje do 4 cm. No ale mamy znaczny spadek w pomiarach, bo tam było 160 bodajże, a tu mamy 0, gdzie faktycznie on ten dowiewa, tu mamy 0, 140, 160, 170. No i tutaj na boku mamy 150. Spadło nam też. No, jeśli chodzi o... No to jest praktycznie suche. <clears throat> Wyczuwalne jest, że materiał jest suchy. No, można powiedzieć, że suszy nam 15 minut dłużej niż DRI-POD. To jestem ogólnie bardzo pozytywnie zaskoczony. Zobaczymy sobie jeszcze, jak z baterią. Mamy cały czas dwie kreski. Także chodzi fajnie. Co mogę powiedzieć? Tak, bateria, ona nie była ładowana przeze mnie, także tak jak ją zabrałem z pudełka, to była od razu włożona. Były trzy kreski, zostało to zamontowane, <clears throat> przepraszam, i od razu tutaj jest pierwszy test, bo u klienta jeszcze go nie miałem. Także prawdopodobnie jeżeli go rozładujemy, naładujemy go sami, to będzie on trzymał dłużej. Także tutaj też pragnę o tym wspomnieć. No, wentylator generalnie moim zdaniem robotę robi fajną. Możemy go sobie też przestawić do kanapy w ten sposób i będzie nam O, bo on jest teraz odwrotnie obrócony i nam bateria wyleciała, ale to nic. <clears throat> Zamontujemy sobie ją jeszcze raz. O. Możemy sobie wentylator przestawić w ten sposób. Bez cięć jest, także wpadki się też zdarzają. Możemy sobie go tutaj przestawić i może nam tutaj tą część sobie fajnie suszyć. DRI-POD może nam górną część dosuszyć. Także no powiem tak, na pewno nie będę go nosił jako sprzęt, który będę używał go zamiast drypoda. Jeżeli mam czwarte piętro i faktycznie niosę, no to będę nosił drypoda. Chociaż on jest bardzo przyjemny w transporcie, bo jak tutaj widzimy, mamy rączkę, bierzemy go, jest naprawdę lekki, poręczny, bardzo, ale to bardzo fajny sprzęcik. No robotę nam robi, można powiedzieć, raz dłużej, ale macie teraz taki obraz tego, jak to po prostu wygląda w praktyce. Też widzicie, jak na tym akumulatorze się zachowuje ten wentylator, nie ma spadku obrotów, nawet na dwóch kreskach, także fajnie działa. Dosusza też fajnie, fajnie wygląda. Naprawdę ja mogę go, osobiście go polecam. Powiem tak, zawsze będę go miał w samochodzie, a jeżeli będę miał na parterze czy w domu gdzieś tam kogoś robotę, żeby zrobić fajną robotę, żeby klient widział ten efekt, będę go prawdopodobnie zabierał i naprawdę nie będzie problemu i uciążliwy. Tym bardziej, że można sobie go wziąć, naładować baterię i bez żadnych kabli, bez niczego sobie pójść do klienta. Także no, tyle z mojej strony. Fajny sprzęt, poręczny. Ja mogę polecić. Zresztą to jest to samo co Yato, pewnie z jednej fabryki z Dalekiego Wschodu płynie, tylko pod różną marką. Tu mamy akurat graphite, a Yato jest bodajże czerwony. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam serdecznie. SziloTV. Hej!